Witam serdecznie w tym specjalnym odcinku poświęconym cenom energii, a dokładniej dlaczego mamy w Polsce jedne z najwyższych cen energii w Unii Europejskiej. I na to pytanie za chwilę postaram się Państwu odpowiedzieć. Kiedy mowa jest o wysokich cenach energii w Polsce, kwestia podnoszona przede wszystkim przez media, będąca także elementem kampanii pseudoinformacyjnej z ubiegłego roku, jeszcze za rządów poprzedniej władzy, to koszty zakupu uprawnień do emisji dwutlenku węgla. Kosztów uprawnień, które są dość drogie, ponieważ od drugiej połowy 2021 roku one w zasadzie nie schodzą poniżej 60 euro za tonę. Tu oczywiście jest to związane z koszykiem energetycznym, ale pozostając jeszcze przy kosztach zakupu uprawnień do emisji dwutlenku węgla, należy pamiętać, że istnieje pewna pula uprawnień do rozdysponowania przez rząd. Istnieje też fakt, że pieniądze z tych uprawnień trafiają do rządu. Więc to są dwie rzeczy, które powinniśmy wiedzieć o tym, że te koszty uprawnień do emisji CO2 tak naprawdę wpływają na polski budżet. Ale skupiając się na koszyku energetycznym. I ja pokażę tutaj dane może dość stare, bo sprzed pandemii, ale chodzi mi o wskazanie, jak wyglądał już wtedy proces, ponieważ ten koszyk energetyczny już wtedy, przed pandemią, czyli przed tym skomplikowanym układem gospodarczo-ekonomicznym, który nastąpił od 2020 roku, tak naprawdę zakończył się w ubiegłym roku dopiero w pełni ostatecznie, ze względu na wiele różnych czynników i fakt, że gospodarka reaguje w sposób przeciągły na różne wydarzenia, to jednak warto podkreślić, że już w 2019 roku nasz koszyk energetyczny wciąż bardzo mocno się różnił. Na pierwszy ogień oczywiście nasz koszyk energetyczny, czyli Polska. Polska, w której w 2019 roku prawie 74% energii pozyskiwaliśmy z węgla, a z gazu 9,3%. Oczywiście, jak wszyscy dobrze wiemy, w Polsce nie mamy elektrowni atomowych. Ale jeśli byśmy mieli popatrzeć na naszych sąsiadów, Węgry, tak, nasz sojusznik, przynajmniej za poprzedniego rządu, nasz bliski sojusznik, tak, Budapeszt w Warszawie, o tym słyszeliśmy z ust prezesa jednej z partii politycznych. Węgry 48% ponad atomu. To jest ich koszyk energetyczny w 2019 roku. W Czechach Atom 34,6%, 44% węgiel, 6,8% gaz, więc to są dane już tutaj takie dość, powiedzmy, no nadal prawie dwukrotnie niższe niż polskie. Słowacja 54% to atom, gaz 10%, węgiel niecałe 9%. I widzicie Państwo różnicę, tą kolosalną, podstawową różnicę. Oczywiście w tej chwili z węglem schodzimy do około 60% w Polsce, ale nadal jest to większość naszego koszyka. Nie tak dawno trafiłem na materiał pokazujący, że w Niemczech istnieją kopalnie, w Niemczech istnieją elektrownie węglowe i zapytanie, dlaczego Niemcom się opłaca, a u nas są wygaszane. Po pierwsze, w Niemczech też będą wygaszone te wszystkie elektrownie węglowe a przynajmniej zneutralizowane klimatycznie oraz kopalnie do 2050 roku. Więc tutaj nie ma tej różnicy. Oni też to będą wygaszać. Ale co ważniejsze, jeżeli u nich węgiel w koszyku energetycznym stanowi 20 czy 30% albo mniej, no to wiadomo, że kupując nawet uprawnienia do emisji CO2 dla 20% naszego koszyka energetycznego i rozkładając koszt tego na cały koszyk energetyczny, czyli również na te odnawialne źródła energii zwolnione z tych uprawnień do emisji CO2 jako zeroemisyjne w momencie produkcji samej energii, no to się inaczej rozkłada niż my kupujemy dla 60 czy 70% czy 74% w 2019 roku, żeby kupić i rozłożyć to na 100% koszyka. Więc jeżeli 1/5 koszyka wymaga uprawnień, a wymagają go 3/4, no to jest kolosalna różnica. Więc tutaj wiadomo. Natomiast oczywiście atom. Atom to jest temat, który powinien być w Polsce najważniejszy od dawna. Ja powtarzam o tym od jakiegoś czasu, powtarzam o tym od tak naprawdę dłuższego czasu. Ale po sprawdzeniu danych. Szanowni Państwo, mamy te same dwie partie u władzy od 2005 roku. Czyli w 2024 roku jest to 19 lat, kiedy rządzą nami dwie partie. I w tej chwili mówi się, że 2032, może 35 to będzie rok uruchomienia pierwszego reaktora atomowego w Polsce, czyli kolejne 7-8 lat. Cóż, szanowni Państwo, rekordowy czas budowy elektrowni atomowej to Flamanville we Francji. Flamanville chyba z francuskiego się mówi. Tam elektrownię atomową budowano 16 lat. Tak, szanowni Państwo, mamy u władzy dwie partie w Polsce od lat i żadna nie potrafiła rozpocząć procesu. Natomiast, szanowni Państwo, podkreślę, obie partie, które rządziły Polską w okresie ostatnich 19 lat, miały dwie kadencje pod rząd. Najpierw była to Platforma Obywatelska, później było to Prawo i Sprawiedliwość. Obie partie miały 8 lat. A średni czas budowy elektrowni atomowej na świecie to 6 do 8 lat. 83% reaktorów atomowych powstaje w mniej niż 10 lat.
Nawet zakładając pewien proces sprzątania, jakiegoś przygotowania inwestycji i tak dalej, to powiem szczerze, ja do dziś nie potrafię zrozumieć, dlaczego mając dwie kadencje, żadna z partii w ciągu 3 lat nie wybrała i nie rozpoczęła budowy. Nawet gdyby zaczęło się to za kadencji Prawa i Sprawiedliwości, czyli po 2015 roku, już byśmy byli na półmetku i już byśmy mówili o tym, że prawdopodobnie czas oddania do użytku tej elektrowni atomowej to byłby 2027-2028 rok. Szanowni Państwo, sami wybraliśmy taką władzę. Wiem, że nie ma wyboru. Wiem, że w Polsce nie ma wyboru, ponieważ tak naprawdę cały czas, odkąd ja przynajmniej mam prawa wyborcze, głosuję na mniejsze zło. Staram się wyselekcjonować najgorszą partię, najgorszą opcję dla polskiej gospodarki i zagłosować przeciwko tej partii. Tak głosuję od lat. Tak więc, szanowni Państwo, mając te same partie u władzy od 19 lat, to jest ich wina, że mamy wysokie ceny energii, ponieważ to jest ich wina, że nie mamy żadnej elektrowni atomowej w Polsce. Tych elektrowni atomowych powinno być dużo, dużo więcej. Elektrownie atomowe, co pokazują przykłady ze Stanów Zjednoczonych, przykłady z Europy, przykłady z Chin, z Ameryki Południowej, to elektrownie atomowe stanowią stabilizator systemu o praktycznie zerowej emisji dwutlenku węgla. Ponieważ potrafią być dni pochmurne, kiedy mamy bardzo niską sprawność paneli słonecznych, potrafią być susze wiatrowe tak zwane, czyli momenty, w których wiatr nie wieje i nie generuje nam żadnego prądu. A my, jak na obrazku widzimy, wciąż opieramy się na węglu. To jest jedna z elektrociepłowni warszawskich w Warszawie. Widzimy olbrzymią hałdę węgla przed tą elektrociepłownią. Ale co ciekawe, szanowni Państwo, emisja dwutlenku węgla. Jak fajnie się wykorzystuje te środki. W 2019 roku przekierowanie środków z handlu emisją CO2 w ramach budżetu, czyli tych środków, które trafiły do Skarbu Państwa, 42,6% trafiło na Fundusz Wypłaty Różnic Ceny. Nie na rozwój, nie na budowę odnawialnych źródeł energii czy budowę elektrowni atomowej, ale na Fundusz Wypłaty Różnicy Ceny. A 46,7% trafiło do budżetu, czyli do całej puli, z której później wygospodarowano część na inne rzeczy. 10,7% trafiło na Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Tak więc jak widzimy, 11% trafiło w zasadzie tam, gdzie powinno, 42,6% trafiło tam, gdzie <laughs> chodzi o rekompensowanie cen. No to już jest chore. I to, przypominam, to jest 2019, przed kryzysem pandemicznym. 2020, czyli pandemia, czyli potężne problemy państwowe, wydawanie środków na wsparcia, pomocy, różne rzeczy, już oczywiście po rozbuchanym socjalu, który został wprowadzony w 2015 i 2016 roku, czyli Fundusz Rekompensat Pośrednich Kosztów Emisji. Na to trafiło 12,3%.
Środków z przychodów z handlu emisjami, uprawnień do emisji CO2. 87,7% trafiło do budżetu państwa. Do wspólnego worka, z którego wykorzystano w sumie nie wiadomo gdzie. Trzeba zerknąć, jakie są oczywiście inwestycje, natomiast nie trafiły one bezpośrednio. 2021 rok. Niecałe 4% fundusz rekompensat pośrednich kosztów emisji. Śmieszne pieniądze. 96% ponad do budżetu państwa. Szanowni Państwo, 500+ z czegoś wypłacono. Jeżeli Państwo pamiętacie wypowiedzi niektórych polityków, że środków na 500+ nie było i nie ma w budżecie, to mieli oni rację. Bo to są środki, które powinny pójść na transformację energetyczną. Nie poszły. A my w Polsce, Szanowni Państwo, przepalamy energię polityczną, spory społeczne, nie przeciwko temu, na co rząd ma wpływ bezpośredni, tylko na kwestie moralne, na kwestie etyczne, na kwestie tak naprawdę poboczne w stosunku do gospodarki, w stosunku do tego, co nas dotyczy wszystkich. Ceny prądu dotyczą wszystkich. Jeżeli znacie Państwo jakiegoś przedsiębiorcę w swoim otoczeniu, zapytajcie, o ile mu się zmieniły rachunki przez ostatnie 4 lata. Bo to, że dla nas, konsumentów, te rachunki są kontrolowane i regulowane przez rząd, to jest jedna rzecz. Ale dla przedsiębiorców takich opcji nie ma. Przedsiębiorcy korzystają z ewentualnych dopłat gdzieś tam pomiędzy doraźnych. Pomyślcie Państwo, czy warto. Bo ja wiem, że w tej chwili jest ciężko zmienić cokolwiek w tym kraju. Od 19 lat rządzą nami dwie partie polityczne i nie potrafią ani jedna, ani druga zorganizować się na tyle, mając 8 lat w ciągłości władzy, by rozpocząć budowę stabilnego systemu energetycznego w Polsce. Dokonaliśmy przekopu Mierzei Wiślanej, który jest projektem dużym, ale jak pokazują statystyki jego zastosowania, całkowicie zbędnym. Mamy potężne inwestycje doraźne. Część inwestycji, które są inwestycjami stricte megalomańskimi, ale żadna z nich nie tworzy nam bezpieczeństwa energetycznego. Nawet terminal importowy LNG jest mniej istotny, jest doraźny i dobrze, że jest, ale jest mniej istotny niż budowa elektrowni atomowej. Dlatego Państwo płacimy od 1 lipca wyższe rachunki. Czy będzie to 30 zł miesięcznie, czy będzie to więcej w przypadku niektórych gospodarstw domowych, zwłaszcza tych z rodzinami pełnymi, z dziećmi, z większą liczbą osób, tak? Bo być może są seniorzy, którzy cały dzień spędzają w domu. Płacimy Państwo za nieudolną politykę dwóch partii znajdujących się u władzy od 19 lat.
Zacznijcie Państwo, i ja również, żądać od naszych przedstawicieli w Sejmie, by zabezpieczyli energetycznie nasze państwo. Wtedy może nie będziemy płacić mniej, ale zaczniemy zatrzymywać ten wzrost kosztów pozyskiwania energii elektrycznej z paliw kopalnych i zabezpieczymy się przed kiepskimi warunkami pogodowymi w przypadku odnawialnych źródeł energii. Życzę miłego dnia i dostrzeżenia problemu, jakim jest to, że zajmujemy się w zasadzie drobnymi sprawami zamiast zająć się gospodarką całego kraju. To są media, które pokazują nam ten obraz. To jesteśmy my, którzy tego obrazu żądamy, to jesteśmy my, którzy polaryzujemy się skrajnie w tym aspekcie, zamiast jednym głosem przemówić, że chcemy bezpieczeństwa energetycznego i taniej energii. Bo od tego wybieramy tę władzę, żeby zrobili coś, czego nie jesteśmy w stanie zrobić sami. Do zobaczenia.